Ostatnio w różnych okolicznościach usłyszałem bardzo podobną rzecz. Taką refleksję na temat tego, jakie jest to, co uznajemy w swojej pracy za hałę. Hała. Robienie rzeczy na niższym poziomie niż zwykle, bez tego pełnego, ja wiem, zaangażowania, bez wrzucenia wszystkich emocji, wszystkich umiejętności. Takie robienie, które przydarza się w połowach semestru. Wtedy, kiedy kwiecień, plecień, trochę mi się chce, a trochę mi wszystko lata. Trochę mam ambicji, z którymi zaczynałem, chciałbym doprowadzić do końca rzeczy, które rozpocząłem, a trochę brakuje mi energii, trochę alergie, trochę przeziębienia i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy powodują, że zdarzają nam się takie dni, kiedy idziemy prowadzić zajęcia, uczyć osoby i no nie jesteśmy w najlepszej formie. I zastanawia mnie to, jakie jest to coś, co robimy wtedy, kiedy nie jesteśmy w najlepszej formie. Wtedy, kiedy brakuje, nie wiem, takiego napięcia, takiej emocjonalnej gotowości. Ja często myślę sobie o tym w kategorii, czasem jest tak, że idę na zajęcia, jestem pełen emocji w stosunku do tego, co będzie się działo, a czasem idę i mówię sobie, kurczę, jak oni nie wniosą czegoś w te zajęcia, to po prostu będziemy przez półtorej godziny patrzeć na siebie i będzie smutno. Natomiast to myślenie w tych kategoriach, tej niepełni emocjonalnej, niepełni poznawczej, niepełni, nie wiem, jakiegoś takiego poczucia, że jesteśmy przygotowani, że wiemy, o czym mówimy i tak dalej. To jest coś takiego, co powoduje we mnie, pewnie w innych też, ale skupię się na sobie, żeby tam nikogo nie wyciągać teraz. We mnie powoduje to takie uczucie, że zawodzę, że jednak powinienem być w pełni sprawny, w pełni emocjonalnie zaangażowany, w pełni mądry, w pełni, nie wiem, dowcipny i tak dalej. Ale właśnie ostatnio, kilkakrotnie od różnych osób, które nie mogły mieć ze sobą żadnego kontaktu, usłyszałem taką refleksję na temat tego, no właśnie, że trzeba się skoncentrować i przyjrzeć temu, jakie jest to najgorsze, co jesteśmy w stanie zrobić.
Najgorsze w sensie takie najsłabsze, ta hała, którą wypuszczamy, jaka ona jest. Bo okazuje się, i okazuje się to, no właśnie, bardzo dyskretnie, że bardzo często to, co dla nas jest dołem naszego standardu, takim najniższym poziomem, który jest dla nas akceptowalny, że ten najniższy poziom jest wystarczający. I w ogóle nie chcę wchodzić tutaj w całą dyskusję o tym, że ktoś tam jest wystarczający i że ta wystarczającość to jest jakaś taka kategoria, która pozwala nam zwolnić się z bycia najlepszymi i tak dalej. To nie o to chodzi. Bo to jest gdzieś tam w tych instagramowych narracjach o rozwoju, to nie o to mi chodzi. Raczej chodzi mi o to, żeby realnie się temu przyjrzeć. Żeby zobaczyć, jakie jest dla osób to, co dla nas jest u dołu standardu. I myślę sobie, że to taki moment, u mnie tak jest, że kiedy robię coś na dole standardu, to uciekam. Uciekam od opinii, nie chcę wiedzieć, jakie to jest, bo ja wiem, że to nie jest takie, jak być powinno. W związku z tym zajęcia kończą się na przykład tym, że ja coś opowiadam i no niestety kończy się czas, nie ma okazji do tego, żeby się wymienić. W tym semestrze próbuję się temu przyglądać, jak ludziom jest z tym, co dla mnie jest na dole standardu. Kolejna kwestia to to, że jeżeli coś jest na dole standardu, to jednak opiera się na jakiejś granicy, nie schodzi niżej. Są takie rzeczy, które stawiamy sobie za cel i poniżej ich nie schodzimy. Ten standard, nie wiem, dla mnie na przykład jednym z elementów, który wypracowałem, bo nie zaczynałem z tym, jest to, że zajęcia trwają tyle, ile było powiedziane, że będą trwały. Że w trakcie tych zajęć jest przestrzeń i na to, żebym ja mówił, i na to, żeby oni mówili. Na to, żebyśmy czegoś doświadczyli i żebyśmy o czymś posłuchali. Żebyśmy mogli o coś zapytać i żebyśmy mogli czegoś nie wiedzieć. I staram się, w ten weekend mi się to udało, bo miałem zajęcia, które temu sprzyjały. Staram się, żeby w miarę możliwości pojawił się taki aha moment, taki błysk zrozumienia. Nie? I chodzi o to, że trzeba stworzyć temu odpowiednie warunki, żeby to coś mogło powstać. I myślę sobie, że ten dół standardu to jest coś, na co rzadko patrzymy, bo zwykle chcemy być u góry albo nawet przesuwać ten standard, być coraz lepsi, iść coraz dalej, robić coraz lepiej i tak dalej. A nie przyglądamy się temu, jacy jesteśmy wtedy, kiedy jesteśmy w swoim mniemaniu na dnie swojego standardu. A tam wydaje mi się, że jest dość istotna informacja, informacja na nasz temat. Informacja dotycząca tego, nie jak daleko jestem w stanie zajść, tylko jak nisko Poniżej jakiego pułapu nie zejdę. I wydaje mi się, że to jest tożsamościowo istotniejsze niż jakaś taka koncepcja tego, jak daleko jestem w stanie wybiec w swoich planach, w swoich marzeniach, w swoich sukcesach. Bo ta dolna granica standardu naszego własnego to jest to, co jest z nami zawsze. My nawet wtedy, kiedy jesteśmy powyżej, wtedy, kiedy przekraczamy możliwości, wtedy, kiedy jest świetnie, wtedy, kiedy jest nieźle, wtedy, kiedy jest przeciętnie, cały czas jesteśmy wewnątrz swojego standardu. I wydaje mi się właśnie dlatego, że patrzenie na to, jak jest w kwietniu, jak jest wtedy, kiedy trochę nam się chce, a trochę nam się nie chce, kiedy budzi się w nas taka pokusa, żeby zrobić coś po najmniejszej linii oporu, żeby skończyć wcześniej, żeby wyrzucić odpowiedzialność na innych, żeby zrobić tak, żeby szybciej być w domu, żeby, no właśnie, jak najszybciej odsunąć się od tego, co robimy, żeby zobaczyć, co zostaje, jakie to jest i czy my jesteśmy z tego zadowoleni. I w końcu myślę sobie, przez pewien czas ładując energię w robienie rzeczy bez przerwy, bez jakiegoś takiego momentu, gdzie się regeneruję i gdzie nabieram jakiegoś większego dystansu. I obserwując siebie w tym stanie takiej ciągłej eksploatacji, zauważyłem jedną ważną rzecz. Zauważyłem coś, co przypomniało mi dowcip, który opowiedział mi jeden nauczyciel chyba. No nie wiem, jedna z osób, z którymi pracowałem w jednej z pierwszych szkół, w których pracowałem, gdzie spotyka się dwóch nauczycieli, jeden jest młody i nosi ze sobą mnóstwo pomocy, mapy, wykresy i tak dalej, a drugi idzie i ma długopis. No i ten pierwszy pyta, gdzie pan ma te wszystkie swoje rzeczy, nie? A ten drugi mówi, że no widzisz młody, ty masz wszystko w rękach, a ja mam wszystko. No. I wracam do tego, dlatego że z dzisiejszej perspektywy widzę, że jest gdzieś przestrzeń między oraniem się do zera, a byciem w totalnym zawodowym wypaleniu i w jakiejś takiej, nie wiem, niechęci, dystansie, zrezygnowaniu. Gdzieś tam jest ten moment, kiedy dobrze mi z tym, co mam. Nie mam dużo. Nie mam dużo w porównaniu z samym sobą. Tak? Potrafiłem kiedyś więcej przynieść, więcej zrobić, więcej ćwiczeń, więcej słów wypowiedzieć, więcej zadań zadać i tak dalej.
Ale to, co mam teraz, jest dla mnie wystarczające. Jest tym dołem standardu, który powoduje, że ja też mogę przyjść na zajęcia z długopisem, albo nawet bez. I one będą dobre. One będą wewnątrz mojego standardu. Myślę sobie o tym, że ten poziom to też taki poziom osiągnięty trochę mimochodem. Bo ja sobie marzyłem kiedyś o tym, że ja będę takim wyluzowanym nauczycielem, który będzie przychodził po prostu i wszystko będzie miał w głowie, będzie pstryk i będzie jechał. Natomiast nie wiedziałem, czym to jest okupione. To jest okupione długotrwałym robieniem na 100 i więcej procent. I wtedy faktycznie nie widać po mnie zaangażowania, nie widać po mnie, że jestem super naładowany i mam wszystkie mapy i wszystkie pomoce ze sobą, bo nie mam. I faktycznie to wygląda, jakby to było proste, jakby to było luźne, ale nie jest, bo przed tym jest, tak jak mówię, mnóstwo, mnóstwo ciężkiej pracy. Więc obserwowanie takich osób, które są na dole swojego standardu i mają ten luz, powinno się łączyć z taką świadomością, że to są osoby, które bardzo dużo, moim zdaniem, bardzo dużo zrobiły, żeby być w takim miejscu i to miejsce wcale nie musi być komfortowe. To, że nie podejmujemy dużo wysiłku, to wcale nie znaczy, że jesteśmy, nie wiem, jakoś ekonomiczni poznawczo albo emocjonalnie, tylko może po prostu jesteśmy, to jest tyle, ile możemy dać i nie ma więcej. Wyzwań i rozwoju.